Dzień dobry, wcale nie siedzę na trenażerze od wczorajszego wieczora. Wbrew temu, co mogłoby się wydawać, bo i miejsce to samo, i outfit ten sam. Nie, po prostu wczoraj wieczorem trochę pokręciłem, a dzisiaj rano wstałem i zanim ruszę do pracy, postanowiłem trochę rozbudzić się na trenażerze. A że nie mam daleko, bo z własnej sypialni do własnego salonu są jakieś 2,5 metra, no to kurde, trochę pojeżdżę se rano, nie? Nogi rozruszam, obudzę się. A kawę zamiast pić w domu, wypiję sobie później w pracy, bo mamy super nowy ekspres, jest bardzo dobra kawka. No to jadę. No to co? Ostatni interwał. Tradycyjnie pałę. Lecimy. Moc rośnie. 200 na liczniku. Dajemy dalej. Muszę się rozłączyć, bo mi kamerka wypadnie z ręki. A po rowerze jeszcze szybciutki trening core, trochę na brzuch, trochę na ręce i jedziemy do pracy. Elo!
Słuchajcie, widać, że jest brzydka pogoda, bo na siłowni wszystkie bieżnie są zajęte. Wiem jedną, ostatnią na szarym końcu. Ale nie będę tak eksponował ludzi, ale zobaczcie. Wszystkie bieżnie zajęte, ale jaja, nie? Brzydka pogoda, pada deszcz. No i ja też przyszedłem chwilkę tu pobiegać na bieżni, bo pogoda fatalna, chociaż trochę się wypogodziło. No nic, trochę pobiegam. A, jeszcze szybkie ogłoszonko po siłowni, bo pomachałem trochę. Byłem na ketlach, poćwiczyłem kalistenikę, zrobiłem trening brzucha, na koniec chwilkę pobiegałem. Słuchajcie, bo tak patrzę na swoje odbicie tutaj w kamerce. Już listopad, a ja przecież postanowiłem dołączyć do akcji Movember. To co ze mnie za gołowąs? Wczoraj się nieopatrznie ogoliłem, bo zapomniałem. Ale właśnie sobie przypomniałem, dołączam do akcji Movember, panowie, badajcie się. Zdrowie psychiczne i fizyczne jest bardzo ważne. Robert Lewandowski już zapuścił wąsa, widziałem na Instagramie, więc chyba nie będziemy gorsi niż pan Robert. No to zapuszczam wąsa. Zobaczymy, jak będę wyglądał. Zapewne dziwacznie i śmiesznie, ale przynajmniej w szczytnym celu. Pozdro. Mam pod domem klub crossfitu, kolektyw. Już od dawna chciałem tu zajrzeć i wreszcie jestem. Zobaczymy, co mi powiedzą. Zawsze chciałem tu spróbować crossfitu. W sensie może nie zawsze, ale od dłuższego czasu o tym myślałem. Idę się zorientować w sytuacji. No dobra, drzwi zamknięte, w środku ćwiczą. Chyba się nic nie dowiem dzisiaj. Tu. No dobra. Myślałem, że pogadam, ale chyba nie pogadam. Trudno. Co się odwlecze, mam tutaj blisko, więc jeszcze tu wrócę. No ale ćwiczą ładnie, widzę tutaj w tle. W sensie widziałem przez szybkę ich podglądałem, ćwiczą ładnie.